Siemano, siemano moi drodzy, witam was. Powiem szczerze, przyjechaliśmy specjalnie na Wylicz po to tylko, żeby wykonać przygotowania do żniw. Żniw, które już niebawem, bo zakładam, że zapewne za dwa tygodnie pierwszy kombajn wjedzie na moje łany. Więc y, mamy jeszcze na to czas, żeby sobie przygotować sprzęt, przeserwisować. Wiem na pewno, że w autosance jest do wymiany przewód pneumatyczny od hamowania, więc tym się na pewno dzisiaj zajmiemy, ale i również umyciem po zimowym przestoju. Dlatego też, żeby wiele nie zwlekać, wczoraj już, bo tak, wczoraj przyjechałem, poczyniłem pierwsze prace, wykosiłem połowę podwórza, idę właśnie to dokończyć. Dlatego też wracamy z paliwkiem, którego niestety wczoraj mi zabrakło. Co więcej opowiadać, moi drodzy, bierzemy się za robotę, piękniejszy okres w każdym roku zbliża się nieubłaganie, ale ponownie, moi drodzy, waga zweryfikuje, a jak to będzie w tym roku, to musicie sami się przekonać, oglądając i subskrybując kanał MaCiacho, żeby ten przycisk na dole był szary. Do tego was serdecznie zachęcam, a teraz, w tym momencie zapraszam do oglądania filmu z serii przygotowań do żniw dwa tysiące dwudziestego piątego. Dobra, bo my walą w płot. <laughs> Wróciliśmy, troszkę nieco popracowaliśmy, skosiliśmy traweczkę, niemniej jednak do sedna wracajmy, co robimy. Zakładamy kamerę na głowę i lecimy z przygotowaniem Autosana D siedemset trzydzieści dwa na żniwa, które już niedługo, bo za dwa tygodnie. Zostało tylko czternaście dni, tak przynajmniej przypuszczam, do wjechania w łany, więc lecimy. Otwieramy naszą stodołę, zobaczmy, co tu się kryje, jakie skarby tu się poukrywały. To są sprzęty, nawet najnowszy zakup zeszłoroczny, Autosan D siedemset trzydzieści dwa po regeneracji wykonanej przez M Ł A, czyli lakierowanie, malowanie, odświeżanie, no i oczywiście nalepki, które robiły całą robotę. Musimy troszkę poprzestawiać teraz sprzętu, żeby w ogóle móc wyjechać tym ustrojstwem. Zamiecimy sobie stodołę, jak zresztą sami wiecie, porządek trzeba dbać, przestawiamy. Dobrze, że te sprzęty są jeszcze w miarę małe i lekkie. Podjeżdżamy, wyjeżdżamy sprzętem na zewnątrz i będziemy sobie wszystko pod chmurką ładnie robili. Per, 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 per. No i dobra, moi drodzy, przyczepa podpięta, lecimy sobie z wyjazdem. Zamontujemy sobie tylko szybkę, by nam ona nie uciekała, bo jednak będzie lepsza widoczność. Dotychczas nic nie robiłem, dopiero jest trzynasta trzydzieści, więc jest dosyć późno, niestety. Deszcz padał dosyć długo, nie wiem, czy coś przed kołem nie leżało, a jak leżało, to już nie leży. <laughs> Leżało, no i co zrobimy, jak teraz leżało? Obrysowało się czy co? No był pniaczek, mogłem zerknąć, ale czy to coś się stało? Zarysował się nasz lakier? Nie tam. Ale trzeba ją obmyć, żeby była gotowa na pracę, którą ma do wykonania w tym roku. Wymieniamy oczywiście rameczkę, czyli tuning wlatuje no, na jedyną słuszną ramkę, czyli ma ramkę i montujemy, wymieniamy tak naprawdę przewód od hamulców pneumatycznych, no bo ten niestety ma tutaj liczne nieszczelności po całej długości dotąd aż do rozdzielnika, więc sobie wymienimy go, by było szczelniej i potestujemy, czy hamuje. I się bierzemy, moi drodzy, za robotę, którą niebagatelę musimy dzisiaj wykonać. Jest to względem wszystkich prac, które przyjeżdżam i wykonuję tutaj To tak naprawdę rozgrzeweczka, rozgrzeweczka, moi drodzy. Jest dość ciepło, już mi. Ja przygotowuję i widzimy się podczas wymiany na przygotowanym już pacjencie. Szybka aktualizacja, jak widzicie, w tym miejscu. Już próbowałem w zeszłym roku coś tutaj modzić, żeby <laughs> nie syczało, no ale jednak nie dawało to rady. Odpalamy siuntkę, pompujemy. Przewód został elegancko założony. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo tu wziąłem na troszeczkę na tawot, bo nie chciała mi ta końcówka wejść. Tam już zrobiłem na sucho i się bardziej pewnie trzyma. Tu się troszkę kręci, pomimo tego, że jest przekręcony, ale zobaczymy, czy będzie szczelny, bo to jest, moi drodzy, najważniejsze. Pompujemy układ i pasowałoby jakieś testy zrobić, co? <laughs> Jest już pierwsza nieszczelność, którą wykryłem. Zaraz przy zaworze bierzemy klucz, dokręcamy tą śrubę i próbujemy dalej, bo to jedyna, którą teraz przynajmniej słyszę i nie chce mi dobić ciśnienia. Przy butli coś słychać? Nie, przy butli tu już jest elegancko. Więc bierzemy się za klucz, dociągamy, bo to był ten układ w zeszłym roku praktycznie cały odnawiany, oprócz butli, bo jest oryginalna, a jak sami widzicie po tych tutaj mocowaniach, spawach, no było przerabiane specjalnie pod tą kabinę, bo jak sami się domyślacie, to nie jest oryginalna kabina do sześćdziesiątki, ale od jakiego modelu, bo nadal jest to to od Ursusa. Jestem ciekawy, czy zgadniecie, piszcie w komentarzach, zgadujcie, a ja działam dalej. Podczas poszukiwania klucza napotkałem tego zapomnianego wariata, który leżał w coli ponad dwa miesiące, trzy miesiące czasu. Zobaczmy, czy legendarna już substancja pomoże pozbyć się tej lotnej rdzy. Opłukać trochę, nie wiem, czy nie przypadkiem trochę bardziej nie zardzewiał, ale on był mocno strany, więc możemy wybaczyć. Ale lotną rdzę, tak jak sami pewnie dobrze wiecie, z łatwością sobie radzi kola, więc specyficzny napój nie tylko do spożywania, ale też odrdzewiania. Sami ocencie, czy zrobiło coś, czy nie zrobiło. Nie widzieliście przed, ale uwierzcie mi, że było nagromadzone tego aż tak warstwami, bo to legendarny klucze z P R L-u. Jak widzicie, cała przyczepa uwalona. Już sobie układ cały uszczelniliśmy. Patrzyłem, jest szczelny, dokręciłem już w paru miejscach, żeby was nie zanudzić. Ja się biorę za czyszczenie, mycie i widzimy się w trakcie. Ostatnio, moi drodzy, widzieliście, jak myłem siuntkę. Zapomniałem niestety tego preparatu wziąć ze sobą, tym razem nie popełniłem tego błędu. Jest to dwuskładnikowy, najbardziej drażniący właśnie na smary oleje Hardcore Pro. Zobaczymy, pierwszy raz będę go używał. Zobaczcie, jak to się w ogóle oddziela ta substancja. Już trochę jest wymieszane, wymiętolone, ale oczywiście przed użyciem musimy całość wstrząsnąć, żeby te składniki nam się wymieszały. I spsikujemy miejsca, których nie mogliśmy domyć. Czyli między innymi tutaj, nie wiem, powiem szczerze, skąd to daje, to raczej na paliwo mi nie wygląda, bardziej na olej. Psikujemy, oczywiście włączamy na spraya i zobaczymy, jak się nam to wszystko ładnie domyje. Jakoś newralgicznie nie będę za mocno jej psiukał, bo jest w miarę ładnie wszystko domyte. No niestety tym razem chyba też się nie uda nam ponownie tego użyć w takiej ilości, jakiej bym chciał, bo nasz trigger odmówił posłuszeństwa. Działać działa, ale nie tak, jakbym chciał. Może wezmę inny, o ten to masakra. Znajdziemy zaraz drugiego. Eee, preparat, końcówkę do spsikania, kurczę. Ale oczywiście, o, jest coś, coś, coś jest. Do szyb płyn może być, potem tylko żeby go umyć i szyby nim nie umyć. Dobra, szybka akcja, czy pani może tak długo stać? Jeszcze by się gibnęła. <laughs> Lecimy z myciem w karczerze, mam tutaj już rozdrobiony, zrobioną aktywną pianę, więc lecimy sobie z nią, lecimy sobie z nią. Myjemy sobie przyczepkę, cała na biało, moi drodzy. Domywamy sprzęcior, ale w pierwszej kolejności jeszcze pokażę wam, jak się siuntka domyła po tym specyfiku. Zobaczcie tylko na to, po pianie wszystko widać jest. I myjemy. Moi drodzy, ja walczę dalej z brudem. Lecimy, obmywamy przyczepę na szybkości. Pasowałoby przynajmniej zrobić test tych hamulców, które właśnie teraz uszczelniliśmy. Dlatego też zabieram się za szybkie płukanko i widzimy się za chwilę. Moi drodzy, właśnie wjechaliśmy na drogę szutrową, żeby zrobić test tego serwisu hamulców. Na pewno wymienić jedną uszczelkę właśnie przy rozdzielaczu, bo tam syczy. Niemniej jednak taki teren pokazuje, czy hamulce działają. Ja już wiem, że działają, ale wy przekonacie się sami, czy te żniwa będą bezpieczne właśnie na testach, które teraz prowadzimy. Domyślam się, że słabo to oddawało, niemniej jednak tutaj akurat przednie hamulce są pneumatyczne na przednią oś, a z tyłu jest hydraulika, która niestety sześćdziesiąt nie jest na wyposażeniu, dlatego też tylko tam przednia oś hamuje, a uwierzcie mi, może koła się nie zatrzymują w miejscu, no bo jednak tyle lat to ma, że tą siuntkę nadrabia swoim małym poślizgiem, który możecie zobaczyć teraz. Sznyt jest na całe dwa metry. Niemniej jednak ja widzę hamowanie, ponieważ po zatrzymaniu i upuszczeniu hamulca całkowicie przyczepa osiada, więc w jakimś stopniu całą tą bryłę, bo jednak swoje ona waży, będzie hamowało nawet ze zbożem w środku. Dlatego też zobaczcie jeszcze, jak ten piękny Autosan D siedemset trzydzieści dwa, który w zeszłym roku wyremontowałem i możecie to zobaczyć u mnie na kanale, na YouTube, jak i na również na innych portalach, jak mi wyszło takie malowanie farbą chlorokauczukową, bo to też nie jest standardowe. Zobaczcie, jak ona się mieni w tym pięknych łanach zboża, które już niedługo będą gościły na tej pace. Lecimy! Dobrze, moi drodzy, dojechaliśmy do kolejnego pola, tamte, które widzieliście przed chwilą. Dojrzewa za to pięknie. Tutaj również mamy lekko położone łany, ale to jest nic w porównaniu do tego hektara, który jest za tym laskiem. Nawet nie jest pełna hektara, bo to jest zero przecinek osiem, więc całości może z tym daje nam hektar. Niemniej jednak śpiące było, więc się położyło, ale to zaraz sami się tym przekonacie. A jak oceniacie ten piękny zestaw, który już niedługo będzie w żniwa pracował? Przygotowana przyczepa Autosan D siedemset czterdzieści dwa razem z Ursusem C trzysta sześćdziesiąt. Wyglądają zacnie, wyglądają zacnie, ale powiem wam szczerze, że szykuję dla was niespodziankę, niespodziankę, która Była dla mnie nagrodą za osiągnięcie dwóch tysięcy subskrypcji, więc wam bardzo dziękuję, ponieważ bez was nie byłoby kanału, bez was nie bylibyśmy tu, gdzie jesteśmy. Dlatego wam z całego serducha jeszcze raz dzięki i mam nadzieję, że prezent, który sobie sprawiłem, również i was ucieszy. A jaki to będzie, to już zobaczycie w kolejnym odcinku, bo będzie się działo. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Widzimy się na pewno za tydzień, ale to nie koniec dzisiejszych wrażeń. Musimy zweryfikować resztę pól i przygotować drugą przyczepę. Ale na tamtą, w porównaniu do tej pięknej, nie będę aż tak się, powiedzmy, dopieszczał. Dlatego też, nie przyciągając, wsiadam do siątki i lecimy, bo parę kilometrów jeszcze przed nami. Trzeba się przez wieś przejechać tym pięknym, zielonym sprzętem. U Maciacha jest jedna zasada, bo sprzęt to ja pierdzielę. Pobiłem te. Aj, aj, aj. Wbiję podporkę do szyby. Sprzęt musi jechać. Moi drodzy, żeby sobie coś udowodnić, wjechałem, jak sami widzicie, tyłem do stodoły i zobaczcie, jak mi się to udało. Na same milimetry. Tak jak chciałem, tak wjechałem, nie ukrywam, za pierwszym razem mi się to nie udało, ale jednak, jednak nie ma co za długo się rozwijać. Pijmy o-ring na przyjazd na żniwa i będzie szczelniutki układ pneumatyczny do hamowania. Zobaczcie, jak tutaj jest szczelne. Pyk. Moi drodzy, jak sami zresztą widzicie, ja już jestem w wiatogarażu, tylko siątki brakuje na miejscu posterunkowym. Niemniej jednak uważam, że w dziewięćdziesięciu procentach jestem już przygotowany na pierwsze łany, pierwsze zbiorniki. Zobaczymy, ile ich będzie, czy w ogóle będzie jeden. Nie no, może mam nadzieję, że będzie. Dobrze, moi drodzy, ja szybko się szykuję, sprzątam ceregiele i trzeba trochę tym razem tej soboty odpocząć. Ostatni wyjazd przed wakacjami, przed <laughs> żniwami, bo wakacje już trwają, dlatego ja też sobie troszkę dzisiaj podchilluję przy grillu i wam tego też życzę. Życzę miłej niedzieli i do zobaczenia już kolejnej. Siemano, cześć!